Najpierw nasz układ nerwowy jest w konkretnym stanie autonomicznym, a potem mózg próbuje dopisać do tego znaczenie.
Czyli w zależności od tego, w jakim trybie jesteśmy, tak widzimy świat.
Trochę tak jak jesteś przeziębiony i masz katar, gorączkę, no to myśli, które do mnie przychodzą, to jest ten katar i gorączka, ale źródło, ta infekcja jest gdzie indziej. Sam katar i sama gorączka nie mówią ci o pewnej rzeczywistości.
No tak, to są objawy.
Pierwszą rzeczą, której potrzebuję, to to wiedzieć. Bo jeżeli jestem w stanie złapać, mój układ nerwowy się rozregulował i dlatego mam takie myśli, to ja się od nich trochę oddalam. Jestem w stanie złapać dystans do tego, że to nie jest e, prawda, że to nie jest obiektywna rzeczywistość, tylko mogę zobaczyć, aha, dobra, potrzebuję o siebie zadbać, żeby się wyregulować po to, żeby uzyskać bardziej adekwatny obraz rzeczywistości.